Dzień dobry, nazywam się Joanna Gryla i witam Was na moim kanale Zmieniającym Perspektywę. Zapraszam Was na ten filmik, który będzie dotyczył pracy zespołowej. Na co dzień pracuję jako trener i jako coach właśnie zespołowy i grupowy i w swojej pracy wspieram liderów, szczególnie tych, którzy są tuż po awansie, w tym, jak budować zgrane zespoły. I zajrzyjcie też na mój kanał, znajdziecie tutaj dużo takich krótkich właśnie filmów dotyczących prostych metod, prostych sposobów na to, jak z zespołami pracować. Dziś przychodzę z kolejną taką porcją wiedzy, z kolejną dawką informacji, jak zespół można wspierać, jak budować go właśnie, żeby był zgrany, żeby ludzie dążyli do wspólnego celu. Pierwsza rzecz, na jaką warto zwrócić sobie uwagę, to czy wszyscy członkowie Twojego zespołu wiedzą, co jest zespołową misją i co jest zespołowym celem. Brzmi prosto, brzmi banalnie i często nam, osobom zarządzającym, wydaje się, że no przecież to jest jasne, przecież na stronie internetowej wisi opisana misja organizacji i przecież zawsze mówię, co jest celem. Nie do końca tak jest. Z moich doświadczeń wynika, że wiele osób w zespołach nie ma pojęcia, co tak naprawdę jest sednem działania danej organizacji, co jest celem naszego zespołu, co jest sednem pracy zespołowej. Dlatego zacznij od tego, kiedy chcesz budować zgrany zespół, popracuj z ludźmi nad zrozumieniem tego, do czego Twoja firma dąży, nad zrozumieniem, co jest wyznacznikiem dobrej pracy zespołowej, nad zrozumieniem, co tak naprawdę oznacza sukces w pracy naszego zespołu. Nazwij to najlepszą formą pracy. Pamiętajcie, w zespole jest oczywiście praca z całym zespołem. To nie jest wysłanie maila, w którym wypiszemy 3 punkty, misją naszej organizacji jest ABC i taki i taki macie plan do wykonania. Zachęcam Was bardzo do otwierania się na pracę zespołową, na to, żeby sobie czy zrobić wspólnego Zooma, gdzie każdy może się wypowiedzieć, gdzie jest przestrzeń na to, że zadajecie pytanie, czy wszyscy dobrze i tak samo rozumieją i tak samo definiują zespołową misję i czy każdy zrozumiał, co uznajemy jako efekt pracy naszego zespołu. Także to jest taka pierwszy punkt. Zacznij od zespołowej misji i zespołowego celu. W kolejnych filmach chcę Ci opowiedzieć o jeszcze dwóch obszarach, które są bardzo ważne w budowaniu zespołu, czyli to, żeby się ludzie znali nawzajem, czyli żeby robić profilowanie behawioralne, a w kolejnym trzecim filmiku opowiem Ci o konfliktach, co robić i jak zarządzać konfliktami, jakie są sposoby na to, żeby konfliktów unikać, a raczej jak wykorzystywać konflikt w zarządzaniu zespołem. Także zapraszam serdecznie. To jest pierwszy filmik z serii, będą kolejne. Pozdrawiam.